W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Oto co dziś przygotowaliśmy w programie.
Sesja Rady Miejskiej. Rozmowa dnia. Za nami czwarta sesja Rady Miejskiej Inowrocławia. W trakcie obrad radni rozpatrywali projekty uchwał, między innymi dotyczące budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oraz podsumowujące pracę prezydenta miasta Inowrocławia w roku ubiegłym. Podczas obrad radny Damian Polak w imieniu grupy radnych wystąpił z wnioskiem o zmianę na stanowisku przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Rady, który argumentował brakiem współpracy z radnymi. Wniosek przegłosowano. Nowym przewodniczącym Rady Miejskiej został Tomasz Marcinkowski, a wiceprzewodniczącym Rafał Lewandowski. W czasie sesji przedstawiono też raport o stanie miasta Inowrocławia za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, po którym radni udzielili prezydentowi Arkadiuszowi Fajałkowi wotum zaufania i absolutorium.
Gościem rozmowy dnia dzisiaj jest oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Inowrocławiu, kapitan Jarosław Skotnicki. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie kapitanie, spotykamy się, bo Inowrocławska, właściwie powiatowa komenda podsumowała miniony rok i chcielibyśmy się tym waszym podsumowaniem trochę przyjrzeć, czyli jak ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci wyglądał, jakbyśmy go porównali na przykład z rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim. Wypadamy gorzej, lepiej.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był rokiem jak zwykle pracowitym dla jednostek ochrony przeciwpożarowej na terenie powiatu inowrocławskiego. Ten rok podsumowaliśmy i z wyliczeń wyszło trzysta dziewięćdziesiąt siedem pożarów, tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć miejscowych zagrożeń, czyli z wszystkich innych interwencji niezwiązanych z pożarami, oraz sto sześćdziesiąt cztery razy jednostki były wzywane do alarmów fałszywych. Łączna ilość interwencji w ubiegłym roku wyniosła tysiąc osiemset trzydzieści sześć. W porównaniu z rokiem ubiegłym, czyli z rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim, co cieszy, zaznacza się spadek ilości zdarzeń rzędu trzydziestu procent. Niestety w wyniku pożarów i miejscowych zagrożeń, szczególnie w komunikacji drogowej, odnotowaliśmy czterdzieści pięć ofiar, w tym niestety jedno dziecko.
Czyli pożarów jest mniej, ale tych najbardziej tragicznych wydarzeń nie.
Tak, daje się zauważyć, że z roku na rok spada ilość pożarów. Niestety ilość miejscowych zagrożeń, czyli wszelkich innych zdarzeń związanych na przykład z komunikacją drogową, z, z silnymi wiatrami, z gwałtownymi deszczami. Tego rodzaju zdarzenia utrzymują się na podobnym, zbliżonym poziomie, z lekkim spadkiem, aczkolwiek ta stała się utrzymuje.
Panie kapitanie, w takim razie powiedzmy może teraz trochę o tym, kto o nas od tej strony dba, czyli jak ta struktura w naszym powiecie wygląda. No, w Inowrocławianie tak mniej więcej kojarzą, że są dwie jednostki w dwóch różnych miejscach, ale to chyba nie jest wszystko.
Tak, na Straży Bezpieczeństwa Mieszkańców funkcjonuje Komenda Powiatowa zrzeszająca stu sześciu funkcjonariuszy, w tym cztery osoby pełniące służbę w Korpusie Służby Cywilnej. Funkcjonują dwie jednostki, jedna zlokalizowana na ulicy Poznańskiej, druga przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej. W jednej jednostce przy ulicy Poznańskiej mamy pięćdziesięciu strażaków, w drugiej trzydziestu siedmiu. Są to strażacy bezpośrednio uczestniczący w działaniach ratowniczo-gaśniczych, pełniący służbę w trybie dwadzieścia cztery godziny na czterdzieści osiem.
I są też jednostki O S P i rozumiem, że one też w, z wami w dużej mierze współpracują i chyba niektóre nawet bardziej, a niektóre mniej.
Tak, na terenie powiatu funkcjonują inne służby ratownicze. Tutaj na pewno należy wspomnieć o Zakładowej Służbie Ratowniczej w Kruszwicy, jednostce organizacyjnej Wojskowej Służby Ratowniczej, jak również siedemnaście jednostek Ochotniczych Straży Pożarnej włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego oraz dwadzieścia siedem jednostek Ochotniczych Straży, Straży Pożarnych spoza systemu. Są to jednostki dobrze przygotowane do działań, wyposażone w specjalistyczny sprzęt, w, w samochody ratowniczo-gaśnicze, przygotowane w pełni do działań związanych z likwidacją zagrożeń.
Czyli to nie są tacy, ci W S P to nie są tacy malowani strażacy w takich dziwnych, starych samochodach, oni, tylko oni już też są w stanie realnie e, brać udział w takich akcjach.
Zdecydowanie są to już e, bardzo dobrze przygotowane podmioty sprzętowo e, i w zakresie szkoleń nie odbiegają od szkoleń prowadzonych dla strażaków z Państwowej Straży Pożarnej. Sprzęt również nie odbiega niczym innym. Ostatni rok, ostatnie kilka lat były okresem dosyć bogatym również dla Ochotniczych Straży Pożarnych. Te jednostki zostały doposażone i, wy, i w tym momencie dysponują sprzętem, no można powiedzieć, takim flagowym.
Mówiliśmy na początku, że tych pożarów było trochę więcej niż poprzednio. Nie, było trochę mniej.
Mniej.
I to być może, tak, tak myślę, może jest też wynikiem tego, że kiedy się nie pali, strażacy nie gaszą, to oni jakby kontrolują tą, tą materię, czyli Być może tutaj jakby było trochę więcej, nie wiem, kontroli, czy, czy te firmy, instytucje były trochę lepiej przygotowane.
Tak, jednym z zadań ustawowych komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej jest prowadzenie czynności kontrolno-rozpoznawczych, wszelkiego rodzaju działań polegających nad e, sprawdzeniem nadzoru, prowadzeniem nadzoru nad e, przestrzeganiem przepisów przeciwpożarowych. I rok dwudziesty trzeci to mm, rok, w którym przeprowadzono siedemdziesiąt dziewięć kontroli o charakterze podstawowym, o charakterze sprawdzającym i charakterze związanym z odbiorami obiektów budowlanych. Najczęściej pojawiające się uchybienia stwierdzone podczas kontroli dotyczyły nieprawidłowych warunków ewakuacji, niezabezpieczenia przed zadymieniem dróg komunikacji ogólnej służącym celom ewakuacji, nieodpowiedniego wyposażenia w urządzenia przeciwpożarowe, niewyposażenia wymagane urządzenia oddymiające, niedoprowadzenia dróg pożarowych do obiektów oraz nieprzygotowania obiektów do prowadzenia działań ratowniczych.
Ja nie wiem, co jest najczęstszą przyczyną pożarów, ale pewnie czynnik ludzki jest tutaj też ważny i pewnie też często pożary są z tego powodu i tak sądzę, tutaj ważna jest także edukacja, edukacja całego naszego społeczeństwa, jak to wygląda, czy robicie takie akcje.
Zdecydowanie działalność Straży Pożarnej polega również na edukowaniu społeczeństwa. I tutaj wielokrotnie prowadziliśmy takie działania, jak włączaliśmy się do kampanii ogólnopolskich realizowanych przez komendanta głównego. Głównie to takie kampanie jak Bezpieczne Ferie, Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa czy Bezpieczne Wakacje. Poza tym co roku organizujemy już dla mieszkańców powiatu również taki konkurs, który jest konkursem już powiedzmy takim cyklicznym i właśnie który ma na celu edukowanie i uświadamianie zagrożeń pożarowych oraz umiejętności zachowania się w trakcie pożaru.
No bo z tą edukacją to trafiacie chyba nawet, nie wiem, czy być może nawet jeszcze niżej niż do szkół, bo widziałem nawet macie taką specjalną makietę, w której dosyć łatwo zilustrować, jakie mogą być przyczyny pożarów i to chyba nawet jest przekonujące dla stosunkowo małych dzieci.
Tak, w komendzie funkcjonuje salka edukacyjna o nazwie Ognik. Jest to przygotowanie wszelkiego rodzaju materiałów, tam odbywa się przygotowanie wszelkiego rodzaju materiałów właśnie edukacyjnych i tutaj dzieci już od wieku najmłodszego, w zasadzie od wieku przedszkolnego są uczestnikami wszelkiego rodzaju pokazów i wszelkiego rodzaju szkoleń w zakresie Jak zachować się w trakcie pożaru, jak unikać tego pożaru. Również udzielane są pokazy w zakresie pierwszej pomocy przedmedycznej.
No bo strażak to jest taki zawód, że jakby zapytać w przedszkolu czy w szkole, kto by chciał wykonywać, to bardzo duży procent mówi, że chciałby być strażakiem. A teraz mam pytanie, czy wśród strażaków tych stu, ilu pan mówił?
stu sześciu.
stu sześciu, y, sądzi pan, że to są właśnie tacy przedszkolacy sprzed kilkudziesięciu lat, dla których to jest nadal pasja, że wykonują ten zawód po prostu z powołania?
Tak, są to osoby oddane służbie, osoby, które od lat szkolnych marzyły o tym, żeby funkcjonować w takiej instytucji, która jest pomocna społeczeństwu. Ludzie sprawni fizycznie, no i przede wszystkim w pełni wyszkoleni.
Życzymy w takim razie, żeby nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok był jeszcze bardziej bezpieczny. Jak widzimy, straż ma także nową, jest w nowym mundurowaniu, tak?
Tak, jest to nowy wzór umundurowania funkcjonujący już na dobre właśnie od zeszłego roku. Zmieniły się nieco barwy, jesteśmy bardziej widoczni. Sprzęt jest na pewno bardziej wygodny i taki funkcjonalny.
Czyli tak wyglądają teraz strażacy z powiatu inowrocławskiego. Dziękuję za rozmowę. Kapitan Jarosław Skotnicki był moim i Państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.